No, słyszeliście na pewno, że nowy skin już doszedł. Patrzcie. Doszedł ten nowy skin. Przybranie zawiera specjalny model zadymiarza, specjalny model wieżyczki, specjalne efekty, specjalne animacje, specjalną teksturę. Jest za... Jak będziecie mieć 150 gemów, to możecie go wtedy kupić. Jest on z Brawl Friends. I teraz go właśnie będziemy wypróbowywać. Czemu on w ogóle rzuca jakimś? To jakiego ma ulta. Co? Dziwne. Czemu nie trafił tego niedźwiedzia? Patrzcie, wyjdziemy do gościa, no i patrzcie. Jak my dobrze to zrobiliśmy. Już niedługo będę kupował skina do Biedronkę, ale nie wiem, czy bo na razie mam 18 gemów. Patrzcie, jak my ich robimy. Ten skin jest doskonały po prostu. Czy wy sobie strzelajcie tych palancików, a oni taki żal. Co na jednego hita? Czekaj, jeszcze raz musimy. O nie. No i walimy. Ej, wszyscy zginęli. Mam nadzieję, że wam też się podoba ten skin. Jeśli tak, to napiszcie o tym w komentarzu. XD. Ten nowy skin, bo to tak wygląda i widzicie, ma zamiast Pepa to ma takiego samolocika. Pa, na razie.